Pokój.
I dobro. W tę szesnastą niedzielę zwykłą usłyszymy kolejny fragment z Ewangelii według świętego Marka, kontynuacja rozdziału szóstego tejże Ewangelii. Jak pamiętamy, w zeszłym tygodniu Pan Jezus rozsyłał swoich uczniów po dwóch, aby szli i głosili Królestwo Boże. I oto w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus przyjmuje uczniów, którzy wracają i opowiadają mu wszystko, czego zdziałali, czego nauczali, są zafascynowani tym, jak to się powiodło. Zaraz zobaczymy, jak Jezus zareaguje na ten ich powrót, ale abyśmy to lepiej mogli zrozumieć, sięgnijmy do pierwszego czytania, które w tę niedzielę będzie wzięte z księgi proroka Jeremiasza. Bardzo też ciekawy prorok, prorok, który działał w przeddzień największej tragedii, jak wiemy, historycznego Izraela, a więc wygnania babilońskiego. I tenże prorok Jeremiasz prorokował wyrocznie, biada między innymi prorockie biada przeciwko pasterzom Izraela. Zanim do tego przejdziemy, może od razu zadajmy pytanie. Mówimy niewola babilońska, wygnanie i tak dalej, ale żeby sobie może uświadomić bardziej plastycznie albo geograficznie, o czym mówimy, zadajmy pytanie, jaka odległość dzieliła Judę, Jerozolimę, Izraela od Babilonii, gdzie na wygnanie poszli co bardziej znamienici Izraelici.
I gdzie rządził król, którego już znamy, Nabuchodonozor.
Król. Tak jest. No proszę bardzo, za- zaproponuję jakąś odległość.
Więc pod A mogłoby być dwieście kilometrów.
No to ja powiem B pięćset.
I C, tak przebijając, z tysiąc.
Około.
Około może być.
Na końcu spróbujemy sobie na to pytanie odpowiedzieć. Tymczasem zobaczmy w tym dwudziestym trzecim rozdziale Księgi proroka Jeremiasza. Prorok mówi biada, biada do pasterzy Izraela, którzy prowadzą do zguby i rozpraszają owce pastwiska. Często lud wyobrażany był jako owce, natomiast przewodniczący ludu, niekoniecznie duszpasterze, ale pasterze, czyli wódz, król, zwierzchnik, jakiś władca, był w obrazie pasterza przedstawiany. I tutaj Jeremiasz w imieniu Boga mówi biada tym pasterzom, którzy rozpraszają, którzy nie troszczą się, nie paszą, nie, pa, nie, nie, nie mieli paść naród, a tymczasem go rozpraszają. To już jest zapowiedź oczywiście wygnania babilońskiego, ale później Bóg mówi, ja sam będę pasł moje owce, ja sam zbiorę te owce z pastwiska, sprowadzę ich na nowo, aby były płodne i liczne, ustanowię im nowych pasterzy, którzy będą właściwie paść. I mówi wreszcie, nadchodzą dni, kiedy wzbudzę odrośl Dawidowi, będzie panował jako król, jakiś potomek Dawida. O tyle jest to dziwne, że jak wiemy, na wygnaniu babilońskim została zakończona linia dynastii Dawidowej. Już nigdy potomek Dawida nie zasiadł na tronie w Jerozolimie. Tymczasem Jeremiasz przepowiada, będzie odrośl Dawida, będzie król, będzie pasterz z linii Dawidowej. Jak wiemy, spełni się to w Panu Jezusie, o czym za chwilę zobaczymy w Ewangelii.
I oczywiście prorok, ale wiemy, że Pan Bóg przede wszystkim daje nadzieję, mimo że za chwilę będzie jakieś wielkie nieszczęście, mimo że za chwilę stracą wszystko, i swój dom, i swoją ziemię, i wydawałoby się swoją przyszłość. Pan Bóg nie tylko mówi o tragedii, nie tylko mówi o złych pasterzach, czyli nie tylko analizuje sytuację, nie zmieniając jej, ale daje nadzieję i daje proroctwo. Dzisiaj, gdybyśmy chcieli spojrzeć na to słowo, to też możemy przyjąć tą dobrą nowinę, którą daje Pan Bóg, że ostatecznie to On jest naszym dobrym pasterzem. Żebyśmy troszkę zdawali sobie sprawę tutaj na ziemi, że zawsze będziemy rozczarowani ludźmi u władzy. My trochę pokładamy nadzieję, myślimy sobie, że to jest nasza przyszłość, że oni zapewnią nam dobrobyt, pewną stabilizację. I oczywiście wybieramy, głosujemy i bardzo dobrze, że mamy wpływ na tutaj na naszą, powiedzmy, narodową, lokalną, czy może bardziej globalną politykę. Chcemy mieć ten wpływ i dobrze, ale często przychodzą z wielkich oczekiwań wielkie rozczarowania i nie jesteśmy zadowoleni ani czasami z naszych sołtysów, ani burmistrzów, prezydentów, naszych posłów czy senatorów. No, jesteśmy rozczarowani, myślimy sobie, no głosowałem na niego, on tak ładnie mówił, a teraz jakiś skandal. Jak czytamy Księgę Jeremiasza, która dawno temu powstała, widzimy, że już wtedy ci pasterze, ale to, co brat Paweł mówił, czyli nie duchowni, ale raczej władcy, nie byli idealni, tak i dzisiaj nie są idealni, bo są ludźmi. I to warto wiedzieć. Warto wiedzieć, żeby zbyt dużej nadziei nie pokładać. Oczywiście głosować dobrze, oczywiście yy, zobaczyć, że potrzebujemy tutaj jakichś mężów opatrznościowych, tych takich politycznych, potrzebujemy dobrych przywódców, ale jednocześnie mając świadomość, że on zawsze będzie tylko człowiekiem, a całą nadzieję będziemy pokładali w Panu Bogu, tutaj na ziemi i oczywiście tą nadzieję, która prowadzi nas do wieczności.
Dlatego i my przyjmujemy to proroctwo Jeremiasza mówiące o tym, że ma przyjść dobry pasterz, prawdziwy pasterz, odrośl Dawida, który będzie panował jako król. A dobra nowina jest taka, że on już przyszedł w osobie naszego Pana Jezusa Chrystusa. I fragment Ewangelii, który tej niedzieli słyszymy, jak powiedziałem, z szóstego rozdziału Ewangelii Markowej, mówi o tym, jak to Pan Jezus przyjmuje uczniów, którzy zostali wysłani na misję, cieszą się, że zdziałali wiele wspaniałych rzeczy, a On im mówi: wy sami pójdźcie osobno na pustkowie, wypocznijcie nieco. Bo tak było wielu tych ludzi, tak wielu, wiele potrzeb było wokół, że nie, nawet nie, nie mieli czasu, żeby zjeść. A Pan Jezus mówi: spokojnie, idźcie, wycofajcie się, odpocznijcie, troszkę milczenia, troszkę samotności. A więc Chrystus tutaj już się jawi jako ten pasterz dobry, czuły, wyrozumiały, który zna potrzeby swoich i posyła ich, żeby trochę odpoczęli. Bo i my też potrzebujemy czasem trochę odpoczynku. Nie zawsze robić, nie zawsze działać, nie zawsze zdobywać kolejne stopnie czy jakieś sprawności, cokolwiek, ale też odpoczywać. I Pan Jezus jako ten najlepszy pasterz, znający potrzeby tych, którzy są wokół Niego, posyła uczniów, aby troszkę sobie odpoczęli.
No, mogłoby się wydawać, że Pan Jezus trochę ich gasi, czyli oni przychodzą z taką radością, entuzjazmem, chcą opowiedzieć wszystko, co się im udało, co dokonali. Więc doskonale wiemy, że przecież kiedy dzieci wracają ze szkoły i chcą powiedzieć, że właśnie tutaj dostały piątkę z plastyki, pokazać ten rysunek. Nie bardzo wiemy, co na tym rysunku jest, ale mówimy, że jest bardzo ładny. Czy pokazują nam sprawdzian z matematyki, też nie bardzo rozumiemy, co tam jest, ale skoro jest piątka, to znaczy, że nasze dziecko jest genialne. Więc widzimy, że ono musi się pochwalić. Więc czemu Pan Jezus od razu tak dystansuje? Myślę sobie trochę, yy, tak używając trochę języka psychologii dzisiaj, najbardziej chyba jesteśmy zmęczeni emocjami. Właśnie apostołowie, oprócz tego, że są fizycznie zmęczeni, bo myślę, że ta podróż nie była łatwa, emocje towarzyszące temu i te trudne właśnie, gdzie pójdziemy, jak nas przyjmą, to o czym mówiliśmy też ostatnio, w jakim domu nas pochwalą, a w jakim nas zganią albo w ogóle nas nie wpuszczą. Plus później, na końcu, te pozytywne emocje i ta radość, no ale wiemy, jak się działa na emocjach, tak? Jak działamy na wysokich emocjach, potem jest też i duży zjazd. Więc Pan Jezus mówi spokojnie, teraz jest potrzebny czas pustyni, to znaczy, żeby troszkę ochłonąć, żeby zejść z tych pierwszych stron gazet, tak? Żeby trochę zejść z tych wszystkich informacji, z tych emocji, wypocząć i fizycznie, i psychicznie. Myślę, że dzisiaj w dużej mierze jesteśmy zmęczeni psychicznie. Zalew informacji, cały czas mamy informacje. W komórce dostajemy jakieś wiadomości, powiadomienia na, na dziesiątach, na dziesiątkach komunikatorów, które mamy. Dostajemy też i informacje z telewizji czy z internetu, mamy serwisy dwudziestoczterogodzinne. Cały czas jest jakiś bodziec, który y, gdzieś nas atakuje. Bardzo często tym jesteśmy zmęczeni. Na końcu świata dzieje się jakaś tragedia, a my już w polskich wiadomościach mamy o tym, mamy wrażenie, jakby to się działo na naszej ulicy albo w sąsiedniej miejscowości. Także gdzieś tam daleko jakiś wypadek, jakaś tragedia, jakieś morderstwo. Emocje. I cały czas jesteśmy nakręceni. A Pan Jezus ci mówi spokojnie. Potrzebujesz pustyni. Nawet jeśli to będzie pół godziny, nawet jeśli to będzie godzina. Jak masz taki komfort dzień, super sprawa. Ale potrzebujemy takiego momentu, żeby się wyciszyć. Nie tylko wyizolować, choć to jest ważne, nie tylko poczuć się osamotnionym, bo wielu może powiedzieć, no ja cały czas jestem na pustyni, bo mieszkam sam albo nikt ze mną nie rozmawia. Apostołowie są z Jezusem. Chodzi o to, żebyśmy mieli też świadomość, odpoczynek i ten fizyczny, i ten psychiczny, ale też odpocznienie, które daje dobra relacja z Panem Jezusem. Ja jestem z Nim, On jest ze mną, no nie muszę się bać, jestem spokojny. Właśnie tak jak Jezus w tej łodzi, która była na jeziorze i była burza, a On spał. W Nim jest ten spokój. I teraz ten spokój od Niego chcemy wziąć.
To wyciszenie i może trochę takie odpocznienie. Dzisiaj Pan Jezus trochę tak nas zachęca. Poprzez to słowo do apostołów chce nam również powiedzieć, potrzeba, żebyśmy my też odpoczęli, byli na miejscu pustynnym. Nawet jeśli to będzie nasz dom, nawet jeśli to będzie pokój, który doskonale znamy, wyłączę to, co często przychodzi właśnie z natłokiem informacji i na chwilę posiedzę z Panem Jezusem. Nawet nie muszę dużo robić, żadnych litanii, żadnych koronek, żadnych różańców. Wystarczy spokojnie posiedzieć i Panie, powiedzieć, Panie Jezu, posiedźmy tak sobie godzinkę. Ja dzisiaj tego bardzo potrzebuję.
Tego też potrzebowali uczniowie, ale jak się okazuje, nie było to wcale takie łatwe, bo kiedy odpłynęli na pustkowie osobno, inni ich zobaczyli i zaraz przypłynęli, przyszli pieszo, bo chcieli ciągle się karmić tym słowem Jezusa, apostołów. I Jezus tutaj nie zachowuje się, powiedzielibyśmy, zbyt asertywnie, jak to się mówi dzisiejszym językiem, czyli nie mówi ludziom spokojnie, już zamykamy, dzisiaj nieczynne, my dzisiaj odpoczywamy, już nie możemy, ale mówi ewangelista, gdy Jezus wysiadł i ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi, bo byli jak owce nie mające pasterza, i na, zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Jezus jest jak ten wspaniały pasterz, który widzi te swoje owce, lituje się. Tam jest użyte piękne w języku greckim słowo splanchnizomai, które też będzie miało wcześniejsze echo w języku hebrajskim rachamim, a więc te wnętrzności matczyne. To poruszenie wnętrzności matczynej, a więc te uczucia, które matka żywi do swojego dziecka, lituje się, współczucie i pewna troska o dobro tego dziecka, to wszystko w sposób oczywiście boski istnieje w Chrystusie. Jezus lituje się nad tymi, którzy są tacy spragnieni słowa, spragnieni sensu życia i dlatego naucza. Zobaczmy, że tutaj Jezus jest tym, który jawi się jako pasterz. Zobaczmy, owce to jest bardzo ciekawy, biblijny, bardzo, bardzo często używany obraz, ponieważ owce są takimi zwierzętami do dzisiaj, od niepamiętnych czasów, które nie są samodzielne, nie są w stanie same żyć, nie mają własnego punktu odniesienia. Owce nie tworzą sobie jakiegoś lidera wewnętrznego, który by ich prowadził, jak u innych zwierząt, ale owce są bezradne, potrzebują zewnętrznego pasterza. Właśnie człowieka, który będzie ich prowadził, który pokaże im, gdzie iść, gdzie jest woda, gdzie jest pastwisko, gdzie można rzeczywiście dobrze swoje życie przeżyć. I my też w sensie duchowym jesteśmy takimi owcami. Potrzebujemy punktu odniesienia, potrzebujemy pasterza. Jeśli nie, nie będzie nim Bóg, Chrystus, to niestety będzie ktoś inny albo coś innego. Jakieś złudzenia, jakieś idole, czy jakieś czasem nawet ideologie, które będą próbowały nas paść, oczywiście na naszą zgubę. I Chrystus tutaj jako ten dobry pasterz wie, że potrzebujemy bycia właśnie tymi owcami i prowadzi, i pasie, lituje się nawet ze szkodą dla siebie jako człowieka, ale lituje się nad naszą biedą, aby przyjść nam z pomocą.
Jeśli nie będzie to Chrystus, to będzie to jakiś inny najemnik i nas nie nasyci, nie da nam tego, co potrzebujemy, nie da nam tego, co jest podstawowe, czyli właśnie takiej miłości, takiego miłosierdzia, takiej uwagi, ostatecznie też tej perspektywy wiecznej. To będzie tylko tu i teraz, będzie pewna namiastka na chwilę, potem z tego wielkiego oczekiwania zrodzi się wielkie rozczarowanie. I my tak, tak będziemy szli przez ten świat rozczarowani i niespełnieni. Dlatego dzisiaj Pan Jezus jest i pasterzem apostołów, czyli tej małej grupy, małej wspólnoty, ale kiedy trzeba, staje się pasterzem wszystkich i jest pasterzem wszystkich, właśnie kosztem nawet samego siebie.
Obyśmy i my z taką pełną pokorą uznali to, że jesteśmy ludźmi, którzy w sensie duchowym mamy te potrzeby owiec, potrzeba, nie jest, nigdy nie jesteśmy samowystarczalni. Potrzebujemy, aby ktoś nas prowadził, ktoś nas pasł, ktoś nam wskazywał właściwe pastwiska, to, co jest nam naprawdę potrzebne. I tu możemy od razu przejść do przysłowia, które będzie stricte biblijnym przysłowiem, a nawet, a nawet będzie fragmentem psalmu, który usłyszymy też tej niedzieli. Psalm dwudziesty trzeci, chyba jeden z najbardziej znanych psalmów, bo i najpiękniejszy, jeden z najpiękniejszych, który mówi: Pan jest moim pasterzem, niczego nie braknie.
Niczego mi nie braknie.
Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Rozwiążmy jeszcze zagadkę, którą zadaliśmy na początku. Izraelici wygnani do niewoli babilońskiej. Zapytaliśmy, jaka to jest odległość, jak daleko musieli wędrować ci Izraelici tam do niewoli, gdzie zostali uprowadzeni. I powiedzieliśmy,
Mamy trzy propozycje, jak zawsze. Pierwsza to jest około dwieście kilometrów
druga, niech będzie pięćset.
i trzecia około tysiąca.
Odpowiedź zdecydowanie C, albo co najmniej C. Odległość była wielka, tak naokoło możemy powiedzieć, w linii prostej będzie pewnie około tysiąca kilometrów, a droga nie była taka prosta, więc na pewno było jeszcze więcej. Nie była to odległość mała.
Czyli jak widzimy, tak daleko Izraelici zostali deportowani, bo możemy śmiało użyć tego słowa.
Mhm.
Tam byli w tej niewoli babilońskiej. Wydawałoby się, że Psalm dwudziesty trzeci nie spełnia się, że Pan nie jest pasterzem i dużo im brakuje, ale tam Pan Bóg był z nimi i tam dawał to, co jest potrzebne. Przede wszystkim doświadczenie tej własnej miłości, tego, że ich nie opuścił i nie zostawił.
I my też mamy takie doświadczenie, oby ono było naszym codziennym doświadczeniem. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pokój.
I dobro.